Let it snow, let it snow, let it snow.
Vlogmas dzień siódmy. Hejka kochani, witamy Was z mamą w kolejnym vlogmasie. My właśnie wybieramy się do kościoła, więc odezwę się do Was później. Właśnie wracam z kościoła i patrzcie, jakie jest piękne słońce. Mój makijaż tym bardziej tak fajnie się świeci. W ogóle dzisiaj mi takie ładne konturowanie wyszło. Ale uwaga, uwaga moi drodzy, jedziemy do Brico zobaczyć jakąś choinkę, bo mama w tym roku chciała nową. W końcu się jednak nie zdecydowała, w końcu się trochę zdecydowała, trochę nie, nie była pewna. Także zobaczymy, co teraz wyjdzie z tego. Bo w ogóle nie pokazywałam, jakie mama w tym roku kupiła rękawiczki. Patrzcie, są takie czarne, ale tu mają jakby taki sweterek i są mega cieplutkie, mega fajne. W ogóle takie już info, będę jutro w Starbucksie, nieważne, ale jestem tak zła na nich, bo mam ważną kawę jakby za darmo do dzisiaj. A dzisiaj nie ma opcji, że tam będę. A jutro będę, już to nie będzie ważne. Mega słabo. W ogóle dzisiaj jest pierwsza niedziela handlowa i są teraz trzy. Także zaczynamy już taki typowo okres świąteczny, no. Przez to też. Wchodzimy do tego Brico na dzień dobry, już tutaj mamy choinki, a tutaj mamy jakieś ozdoby świecące. Oczywiście jakieś świąteczne kubeczki, świeczki. Też jeszcze takie ozdoby jakieś stojące, siedzące i tak dalej. Pełno krasnali, też pełno ozdób. Naprawdę nie wiadomo, na co się patrzeć. Myśmy ostatnim razem to mamie się podobała ta choinka, mi totalnie nie. Poza tym jest malutka, dlatego ona też się na nią nie zdecydowała. Podobały nam się też te dwie, ta i ta. Mama mówi, że są totalnie zwykłe i podobne do tej, którą mamy. Zdaniem nie, bo to one są oszronione, a my mamy coś dosłownie takiego, tylko że gorzej wyglądającego. Są jeszcze jakieś piękne rzeczy. Jest naprawdę pięknie tak świeci. Mamy dzisiaj niedzielkę, czyli slow day. Dzisiaj będziemy sobie robić tę maseczkę, ale to później. Pijam właśnie moją dzisiejszą świąteczną herbatę, ale powiem wam, za mocna mi wyszła, bo za długo trzymałam saszetkę i kurde, te goździki, za dużo ich tutaj. Ja po prostu już tak kocham ten świąteczny pokój. W ogóle moje łóżko jest takie przytulne. Chodzimy do mojej ukochanej części dnia, czyli otwieranie kalendarzy adwentowych i ja zdaję sobie sprawę, że ja powinnam nagrywać w ogóle tylnią kamerką cały czas, bo jest lepsza jakość, lepiej byłoby mnie widać, bardziej wyostrzone, tysiąc razy lepsza jest po prostu ta jakość, ale ja tak nie umiem. Muszę siebie tak widzieć, tak stricte na dużym ekranie, bo wiadomo, mogę sobie zrobić podgląd na zegarku i tak dalej, ale to nie jest to samo dla mnie. Tworzymy sobie tak dzisiaj te kalendarze adwentowe i losujemy Coś z Nyxa. Dzisiaj już mamy siódmego grudnia i co my tutaj mamy? Jakaś matowa y, pomadeczka. Sprawdźmy sobie kolorek. No ładny, bardzo fajny. Codziennie nie wytrzymuję i sobie ten kalendarz od mojej mamy daję tutaj za każdym razem, po prostu codziennie okienko sobie od razu jak otworzę sobie nowe przynoszę, więc nie umiem wytrzymać i tym razem. Także lecimy z kalendarzem od niej. Jej! Mamy mgiełkę z Sol de Janeiro czterdzieści osiem. Jak ja ją chciałam, moi drodzy. Wiecie, jak ona pięknie pachnie. Ale to nie jest jedyna rzecz tutaj. Mamy kolejną zawieszkę. Kolejną, ponieważ w jakimś tam dniu już jedna była, ale ta jest prześliczna. Patrzcie, jaka piękna. No cudne okienko. Otwórzmy sobie teraz Isanę. I co my dzisiaj tutaj będziemy mieli za zapach? O, kaszmir. Zapaszek mega spoko. Fluff, okienko numer siedem mamy po tej stronie. I co tutaj się dzisiaj kryje? Coś słodkiego widzę. Okej, spoko. Mamy krówkę mleczną. Się sprężyć, bo nie dodałam jeszcze vlogmasa, także okienko numer siedem Kinder. Mamy Kinderka. Coś szybko znajduję te okienka. Mamy tutaj od razu z Mileczki i mamy przepięknego bałwanka. Okej, kolejny Kinder. I mamy Kinder Bueno. Dwa ostatnie kalendarze, czyli Maybelline. Zacznijmy sobie właśnie od niego oraz Sephora. Sieben. Jest bardzo podłużne to okienko. Co tutaj się kryje? Oh my god, dzisiaj mamy maseczkę w końcu jakąś tutaj, bo wiedziałam, że w tym kalendarzu będzie i mamy tutaj taką z Garniera witaminową. Sephorka. Myślałam, że dzisiaj jest ósmy i nie wiem, o co mi chodziło, ale tutaj mamy siódemeczkę. Jest dość duże, której nie umiem wyciągnąć. Ja pierniczę, patrzcie, jakie gigantyczne. Nie no, co tutaj się dzisiaj kryje? <gasps> Rituals! Patrzcie, jakie wielkie! Mamy scrub do ciała z Ritualsa, ale normalnie pełnowymiarowy duży produkt. Chyba nigdy nie miałam niczego z Ritualsa, a zawsze bardzo chciałam. I uwaga. Aha, nie czuć przez to. <laughs> Dobra, ale na razie nie chcę sobie tego otwierać. Także no nie powąchamy, ale wiem, że na pewno będzie fajny zapach. Ale dzisiaj naprawdę mnie zaskoczyli tak dużym okienkiem. Moim zdaniem powinno to być wczoraj, szczerze. Powinni zamienić okienko szóstkę z siódemką. Tak się prezentują produkty z dzisiejszych kalendarzy adwentowych. W ogóle to miałam robić vlogmasa łączonego, ale uznałam, że taką luźniejszą niedzielkę też musimy sobie razem spędzić. Uwielbiam tak wchodzić w niedzielę, mieć te spodnie od piżamy i taką fajną oversize bluzę. Jedyne to, co chcę jeszcze zrobić, to dodać vlogmasa, pododawać rolki na Instagrama vlogmasowe i też na TikToka. Oczywiście trochę pomontować i w sumie dzisiaj mam taki luźniejszy dzień, nie muszę się nawet uczyć, więc się cieszę z tego powodu. A jutro będzie się działo coś fajnego.
Sobie właśnie na spacerze. Aura jest niestety trochę bardziej jesienna niż zimowa, ale i tak jest pięknie i czuć trochę tą zimę, ale jednak jest dość ciepło. Fajny spacer dzisiaj wyszedł, obowiązkowo już przebrałam się w świąteczne spodnie. Kolejna obowiązkowa sprawa, czyli kawka. To jest mój ukochany świąteczny kubeczek. Obowiązkowo vlogmas od Andziaks. Żyjesz? Coś mnie tu wypryszczyło, ale jest świąteczna muzyczka w radiu. Mama mnie zawsze woła na to, więc słodka. W niedzielę to już chyba tradycja dla mnie i dla mamity mój ukochany makaron z mojego e-booka. One się zbyt na mnie patrzą i są zbyt piękne, ale będą w moim brzuchu. Właśnie zmyłam makijaż, za niedługo idę myć włosy, później zrobimy sobie maseczkę, ale słuchajcie, co ja zrobiłam. Jak macie w okularach te takie noski tutaj, ja gdy czyściłam, zepsułam jednego, po prostu mi odpadł. I e, jutro będzie się coś działo we vlogmasie i nie mogę jechać, żeby je naprawić. Mama mi powiedziała, że dobra, to ona podjedzie, ale ja jej muszę zostawić okulary. Więc jutro szykuję się cały dzień bez okularów. Hmm. Się tak czuję trochę dziwnie, no ale zobaczymy. Że ja już staram się przyzwyczajać do ich nienoszenia, ale nie przejmujmy się, robimy maseczkę za chwilę. Przy okazji zapaliłam sobie też piernikową świąteczną świeczkę. Wam pokazać, bo mama ozdobiła trochę świątecznie kuchnię. Tutaj mamy prezencik i dziadka do orzechów i dzwonek. W firankach, przy firankach na karniszu po prostu wiszą takie Mikołaje albo bałwanki. Na klamkach od szafek, proszę bardzo. Tutaj tak, tu znowu bombeczka. A tutaj skrzaciki. A tutaj tak u siebie sobie zrobiła. To też jeszcze wszystko nie jest skończone, tak jak u mnie to będzie inaczej jeszcze wyglądać. Tutaj mamy krasnale, tutaj tak wygląda ława. Tutaj mi się chyba najbardziej podoba. Najczęściej myję włosy tym szamponem, on po prostu mi się sprawdza najlepiej. Kocham też tą wersję fioletową. Wiem, że nie wszystkim on odpowiada, ale u mnie naprawdę sprawdza się mega dobrze, daje super efekt taki takiego nabłyszczenia, takiej tafli, super. Do tego ta odżywka również jest moją ulubioną lub ta właśnie w wersji różowej. Nie mi się też sprawdza na włosach ta limitowana seria, naprawdę. Użyłam go pierwszy raz, tego szamponu ostatnio, ale jest tak dobry. To odżywki używam już nieco dłużej i naprawdę widzę mega efekty. To jest do mycia, a po umyciu często sobie psikam takim hydra czymś z Only Bio na zmianę z serum. I z tym i włosy są po prostu takie fajne, mięciutkie, też się nie puszą. Następnie olejki, tutaj numer jeden z Hairmade. Ja go lubię, jest naprawdę spoko. Ten jest totalnie moim faworytem, ten z Jisoo, Jisoo, Gisou, różnie ludzie mówią. Naprawdę super mi się sprawdził. Daje w sumie podobny efekt też do tego Hairmade, troszeczkę lepszy. Wczoraj w kalendarzu adwentowym dostałam też taki olejek i od razu sobie go przetestowałam i też naprawdę okej się u mnie sprawdza. Czy do włosów naprawdę jest u mnie sporo. Że się u mnie sprawdza, to nie znaczy, że też się sprawdzi u Was. Trzeba sobie potestować po prostu i dopasować wszystko do siebie.
I teraz jeszcze dochodzą do tego te piramidki z Isany. Ja je zawsze lubiłam, więc fajnie, bo teraz mam ten kalendarz. Kochani, to jest ten czas. Mam umyte włosy, lecimy z tą maseczką. Dobra, biednemu ciastkowi odrywamy głowę. Robimy to. Czy ja wyglądam jak piernik? Posikam się zaraz ze śmiechu. Jak zawsze jest za dużo na moją twarz, ale jest maseczka, tak? Z ciastkiem. Sam wieczór muszę się jeszcze wyluzować, więc kończę kolorowankę, którą ostatnio zaczęłam. Uwielbiam je, serio. Mam jeszcze mokre, ale naprawdę są tak mięciutkie. Użyłam dzisiaj tego olejku mm, z szóstego grudnia z kalendarza z Sephory. Pisała do mnie jedna z moich widzek, że chciałaby ode mnie pozdrowienie na vlogmasie, także serdecznie pozdrawiam. Buziaczki. Ogólnie wszystkich Was pozdrawiam. I tak. W ogóle jeszcze chciałam powiedzieć, że tak mnie wzięło na czekoladki z kalendarza adwentowego, że zjadłam dzisiaj chyba czternaście albo więcej, ale to też jest jakby okej i chciałam Wam właśnie przekazać, że to jest okej. Nie boli mnie brzuch, więc to jest najważniejsze i tym bardziej jakby okej. Jestem mega wdzięczna, że tu ze mną jesteście, że oglądacie i widzimy się już jutro. Buziaki.